Zrobiłeś, dobrze.
Nie upuść tego.
Na podłogę właśnie.
Dziura w panelach chyba.
No dobra.
Okej. Ja bym to postawił teraz.
Tak, no tak, tak.
Nie tak, nie, odwrotnie.
Ale nie, bo, bo musimy, musimy mieć dostęp, żeby, żeby postukać.
Dobra, to trzeba trzeba zapalić.
O, pokaż ten. Gdzie to? No.
Tak, tak.
No.
Filmuję to.
Po ilu latach?
Po ilu latach? Po siedemdziesięciu.
Więcej coś. No dobra, nieważne.
No, dobra. O, fuck.
O, są te skrzyneczki. Daj jakąś zmiotkę. Ma, macie zmiotkę?
Nie, nie mamy zmiotki. Achtung.
No widzisz, no. Niestety.
Nie będzie działało.
O, tu napisy.
Unboxing. Przeprowadzony profesjonalnie. Jest zbiornik.
No dobra.
One są tu zaczepy, widzisz? Tu jest taka blaszka, jest taki zaczep. Nie, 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 nie rozpierdalaj tego.
Co to jest? A, tu są te.
Jakieś części zapasowe. To może niech to tak zostanie.
To jest do, otw- do otwarcia.
Sądzisz, że tam na pewno złote monety są schowane?
No myślę, że...
A ja myślę, że nie. A ja myślę, że to niech sobie tak zostanie. I że tam oprócz uszczelek to tam nic nie ma. No niestety, ale no tu rurków nie zdało egzaminu czasu.
Taka pompa. Widzisz, to coś, to oni to napsuli coś, widzisz, to coś.
Pokaż.
No jakieś takie, no, co, coś tu coś było, wiesz, chyba, nie, to rozsadziło aluminium, to było tu po prostu zaczepione. A, to było tu. To trzeba odłożyć, żeby... No widzisz, czy... Jest gdzieś jakiś rok produkcji?
Nie ma znaczenia w sumie.
No ma, żebyśmy się dowiedzieli z jakiego to roku. O, D K W jest, motor numer, jest rok produkcji. czterdziesty drugi.
Faktycznie.
Jakiś też numer jest nabity. No, piękna sprawa. To co, to na złom?
Tak.
No. To jest na śmietnik.
Czy co to było tutaj tak? O, rura wydechowa.